Kyousuke to 17-letni talent ze Spirit Academy, o którym jest coraz głośniej. Przeanalizuję jego styl gry na Mirage'u na Faceicie, na którym zdominował przeciwny zespół. W filmie zaprezentuję bardzo ważne detale, które będziesz mógł ukraść od stylu gry Kyousuke. Szczegóły te pomogą Ci się stać znacznie lepszym graczem. Wiele rzeczy, które Ci pokażę, będziesz mógł zastosować nawet podczas SoloQ. Rozpoczniemy od bardzo ważnej rzeczy, która pomoże Ci wygrać więcej dueli i klaczy. Podczas 27 rundy terroryści zostają 2 vs 5. Kyousuke jest wcelowany w schody. Antyterrorysta wychyla się na szeroko. W tej sytuacji większość graczy zrobiłaby flika myszką i stała w miejscu. Zamiast tego Kyousuke tylko wciska A na klawiaturze i nie rusza myszką swojego celownika. W rezultacie musi tylko kliknąć lewy przycisk myszy i zabija CTK pięknym one-tapem w głowę. Zwróć teraz uwagę na jego sposób sprawdzania pozycji. Kyousuke nie pikuje na szeroko, gdyż CTK może znajdować się na wielu pozycjach na A. Dlatego wychyla się stopniowo i pikuje tylko jedną pozycję. Ponadto cały czas ma celownik na poziomie głowy, dzięki czemu nie musi robić niepotrzebnych ruchów. Dodatkowo, jak możesz zobaczyć, Kyousuke wykonuje myszką tylko duże ruchy, np. gdy musi zrobić flika ze schodów na fireboxy. Natomiast mikrokorekty robi za pomocą A i D na klawiaturze, a nie za pomocą myszki. Dzięki czemu cały czas jest w ruchu, jest precyzyjny i jego prawa ręka się nie męczy. W tym momencie zauważa CTK na defaulcie. Ponownie zatrzymuje się tylko na ułamek sekundy, robiąc Hunter Strafe'a, aby móc strzelić do przeciwnika. Wystrzeliwuje zaledwie dwa naboje i zabija CTK. Kyousuke zabija dwóch antyterrorystów na A-sajcie, więc teraz sprawdza takie pozycje jak CT czy dżungla, spodziewając się tam kolejnego przeciwnika. Kyousuke wcelowuje się w dżunglę, zauważa antyterrorystę i zdobywa kolejnego pięknego fraga. Spójrzmy na powa przeciwnika. Dzięki temu, że Kyousuke jest cały czas w ruchu, to snajper go nie trafił i zginął. Po zabiciu trzech CT-ków, Kyousuke nie słyszy i nie widzi pozostałych przeciwników, więc domyślił się, że pewnie mają bombę na respie. CT z pałacu się wychyla i dzięki temu Kyousuke zabija przeciwnika pięknym strzałem w głowę. Ostatni CT zaczyna do niego strzelać. Po raz kolejny dzięki temu, że Kyousuke jest cały czas w ruchu, to Lixian nie trafia pierwszych kilku strzałów, musi zrobić flika i ginie. Ponadto popełnił błąd, kucając i nie poruszając się na boki. CT-kowie powinni to lepiej rozegrać. Bomba leżała na T-spawnie, więc jest to otwarta przestrzeń, gdzie Kyousuke nie ma się gdzie schować. Lixian miał świetną pozycję, ponieważ wystawała mu tylko głowa. Luxury, gdy usłyszał Kyousuke, to powinien się nie wychylać i poczekać, aż terrorysta będzie na otwartej przestrzeni. Wtedy obaj CT-kowie powinni go razem piknąć i zabić. Jak widzisz, CT-kowie popełnili błąd, ponieważ wszyscy pikowali go pojedynczo. W rezultacie Kyousuke miał 5 dueli 1 vs 1. Kluczem do wygrywania klaczy jest to, aby separować każdy duel. Wtedy masz największe szanse na zwycięstwo. Dodatkowo pamiętaj, aby być cały czas w ruchu. Co ciekawe, Kyousuke do Ace'a potrzebował zaledwie 15 naboi. Przechodzimy teraz do prostej, ale skutecznej rzeczy, za pomocą której możesz zdobyć przewagę na początku rundy dla swojego zespołu. Terroryści smokują okno i zajmują mida. Kyousuke gasi mołotowa terrorystów w konektorze, wyjmuje flesza, klika prawy przycisk myszy i wybiega przez smoka. Dzięki temu udaje mu się zabić dwóch oślepionych terrorystów, po czym ginie.
Kyousuke rzuca tego flesza za plecy, dzięki czemu nie musi się od niego odwracać i może od razu pikować. Zwróć uwagę, że kolega na catwalku również rzuca flesze na mida i pikuje, aby pomóc Kyousuke. Dzięki temu refraguje swojego teammate'a i przy życiu zostaje tylko dwóch terrorystów. Dzięki dwóm entry fragom od Kyousuke, CT-kom udaje się wygrać tą rundę. Pokażę Ci inny wariant smoka do konektora. Kyousuke celuje w to miejsce i klika w biegu lewy przycisk myszy. Następnie czeka, aż smoke zgasi Mołotowa i pikuje z tyłu smoka. Zwróć uwagę, że Kyousuke wychyla się stopniowo. Najpierw sprawdza pozycję na blisko z lewej strony, a dopiero później top mida. Zauważa terrorystę przy boksach i zaczyna do niego strzelać. Przeciwnik chowa się w smoku. W tym momencie Kyousuke zauważa drugiego terrorystę blisko konektora, robi pięknego flika i zabija przeciwnika. Spójrzmy na powa terrorysty. W ogóle nie spodziewał się w tym miejscu Kyousuke. Zwróć uwagę na jego movement. Po zauważeniu terrorysty na top midzie nie stoi w miejscu, tylko porusza się na boki, aby być trudniejszym celem do trafienia. Kyousuke przez przypadek wciska skok i w rezultacie ginie. Pokażę Ci jeszcze jeden detal, który CT-kowie zrobili na początku rundy. Kyousuke rzuca nade'a, odbijając go od ściany. Kolega na catwalku również rzuca granat w to miejsce. Jak możesz zobaczyć, Foveli traci 43 HP. Jest to bardzo fajna kontra na terrorystów, którzy na początku rundy raszują w kierunku konektora. Kontrola mida jest bardzo ważna na Mirażu, dlatego pokażę Ci jeszcze jeden sposób, jak możesz tam zaskoczyć terrorystów. Kyousuke ma najlepszego respa na A. Na początku rundy po raz kolejny rzuca smoka do konektora. W odróżnieniu od poprzednich rund, tym razem nie fleszuje, tylko od razu wybiega z konektora. Ustawia się z lewej strony smoka, spodziewając się, że terrorysta będzie przebiegał na boksy. W tym momencie spójrzmy na powa Nikolaza. Słyszy, jak jeden przeciwnik biegnie underem. Pewnie powiedział o tym Kyousuke, który od razu zmienia pozycję, sprawdza underpassa i zabija terrorystę, który nawet nie zdążył zareagować. Pokażę Ci teraz powa przeciwnika na top midzie. Jak widzisz, Skyforall nie był w stanie zauważyć Kyousuke za smokiem. Warto tutaj wspomnieć, że Cetek na catwalku rzucił flesza na top mida, zmuszając Skyforalla do schowania się za boksami, gdy Kyousuke zdobył fraga. Dzięki temu Nikola zminimalizował szansę, że Kyousuke zginie. Jak widzisz, smoke obok konektora oferuje wiele możliwości, ponieważ możesz sprawdzić zarówno mida, jak i undera, będąc przy tym trudnym do zauważenia. Po zdobyciu entry fraga Kyousuke ustawia się za smokiem i patrzy top mida, spodziewając się, że któryś z terrorystów wychyli się, aby zrefragować swojego kolegę. Nikola strzela się z przeciwnikiem, który jest za boksami. W tym momencie Kyousuke rushuje top mida i zauważa jednego terrorystę z lewej strony. Po oddaniu kilku strzałów Kyousuke kuca i celowuje się w boksy z prawej strony, spodziewając się, że drugi terrorysta wychyli się tutaj, aby pomóc swojemu koledze. Kyousuke po zaprezentowaniu pięknej kontroli full auto zdobywa drugiego fraga. Spójrzmy na powa przeciwnika. Dzięki temu, że Kyousuke kuca, to Skyforall nie ma celownika na jego głowie i musi zrobić flika.
Następnie Kyousuke szybko podchodzi do ściany z lewej strony i robi szerokiego pika. Dzięki zmianie pozycji zdobywa trzeciego fraga. Jak możesz zobaczyć, Foveli był zaskoczony tym pikiem i musiał zrobić flika. Musisz jednak pamiętać, że ta strategia nie zawsze się udaje. Podczas 28 rundy Kyousuke zraszował konektora i zginął. Jak możesz zobaczyć, kolega rzucił słabe flesze, ponieważ terrorysta na catwalku był oślepiony przez zaledwie ułamek sekundy. Dodatkowo kolega z B był spóźniony na catwalku i nie miał jak zrefragować Kyousuke. Dlatego jeśli chcesz, aby ta taktyka się udała, to musisz mieć dobre flesze na mida od kolegów i co najmniej jednego teammate'a na shorcie lub w oknie do pomocy. Dodatkowo ważne jest, aby gracz na catwalku komunikował się i mówił, czy słyszy terrorystę w underpassie. Musisz jednak pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Jeśli co rundę będziesz próbować raszować konektor, to terroryści będą skanowali smoka i cię zabiją. Pokażę ci teraz bardzo fajną pozycję, która zaskoczyła Kyousuke. Skyforal celowo rzuca słabego mołotowa na rampę, aby zachęcić terrorystę do piknięcia przez płomienie. W późniejszej części filmu wytłumaczę ci, jak należy go prawidłowo rzucać. Cetek ustawia się obok fireboxu z lewej strony i kuca. Kyousuke łapie przynętę i wychyla się przez płomienie, chcąc zaskoczyć antyterrorystę. Nie spodziewał się w tym miejscu Skyforala i zginął. Kilka rund później Cetek ponownie rzuca słabego mołotowa i ustawia się na off-anglu. Tym razem Kyousuke prezentuje piękny movement i zabija Skyforala. Jak widzisz, jest to pozycja typu high risk, high reward, ponieważ jeśli nie trafisz pierwszych kilku strzałów, to stracisz element zaskoczenia i terrorysta cię zabije. Mam dla ciebie radę, nie używaj tego triku za często, ponieważ przeciwnik będzie się tego spodziewał. Dlatego proponuję ci wykorzystać tego off-angla maksymalnie dwa razy w jednym meczu. Tylko musisz wtedy pamiętać, aby odstęp pomiędzy rundami był duży. Przejdźmy teraz do pathingu i separowania dueli na B podczas rundy pistoletowej. Terroryści raszują B i zdobywają entry fraga. Kyousuke znajduje się przy aucie. W tym momencie ląduje smoke w oknie marketu. Zwróć uwagę, że Kyousuke nie biegnie do exitu tą stroną, tylko decyduje się przebiec przez środek bombsite'u. Dzięki temu nie musi się martwić o to, że Cetek z exitu go zauważy, gdyż zakrywa go ta ściana. Ponadto Cetek w oknie również nie może go zobaczyć, ponieważ jest tam smoke. Dodatkowo, w momencie gdy znajdują się na środku BS-a, to wraz z kolegą skaczą, aby być trudniejszym celem do trafienia dla CTK, który mógłby znajdować się na catwalku. Jeśli Kyousuke chciałby przeskoczyć z tej strony, to CTK z exitu mógłby go zauważyć i zabić. Pokażę Ci, jak zdobyć entry fraga na eko. Kyousuke ma digla, ustawia się z prawej strony okna i kuca. Zwróć uwagę na jego crosshair placement. Nie ustawia celownika przy krawędzi niebieskiej ściany, tylko zostawia sobie miejsce, ponieważ wie, że terrorysta spikuje na szeroko. Jak widzisz, zdobył entry fraga dla swojego zespołu i od razu zmienił pozycję. Dzięki dobremu crosshair placementowi Kyousuke wcisnął tylko lewy przycisk myszy i nie musiał robić flika. Spójrzmy na powa przeciwnika. Nawet nie zdążył oddać jednego strzału. Dodatkowo zaletą tej pozycji jest to, że większa część naszej głowy jest chowana za ścianą, więc terrorystom jest ciężej nas trafić. Oprócz tego po zdobyciu fraga możemy się szybko schować. To jeszcze nie koniec tej rundy. Terroryści rzucili słabego smoka do okna.
Kyousuke czeka, aż granat wybuchnie i na łoku idzie do lewej strony. Wykorzystuje lukę w smoku, łapie idealny timing i zabija przeciwnika, który wchodzi do konektora. Dlatego gdy widzisz, że terroryści rzucili smoka za bardzo do lewej strony, to warto wykorzystać błąd przeciwnika. Dlatego zapamiętaj, aby zawsze rzucać dokładne smoki do okna, gdyż możesz przez to przegrać rundę. Pokażę Ci teraz kilka granatów, które rzuca Kyousuke. Są one łatwe do zapamiętania, a przy tym bardzo skuteczne. Na pewno ułatwią Ci one granie na Mirażu. Zacznijmy od strony antyterrorystów. Pokażę Ci bardzo prosty sposób na zniszczenie smoka w oknie. Terroryści rzucili insta smoka. Kyousuke ustawia się przed kolumną, celuje w sufit, klika prawy przycisk myszy i wskakuje na drewnianą ławkę. Jak widzisz, spora część smoka została zniszczona. Zaletą tego line-upu jest to, że niszczy on wszystkie smoki, nawet te, które lądują przy tylnej ścianie w oknie. Za pomocą tego granatu możesz zaskoczyć terrorystów i zdobyć wiele prostych fragów. Jak już jesteśmy przy granatach, mam dla Ciebie jeszcze jeden prosty line-up. Kyousuke ustawia się w rogu, celuje w to miejsce i klika lewy przycisk myszy w momencie, gdy celownik najedzie na dach. Granat wybucha na rampie. Warto go rzucać w momencie, gdy mołotow na rampie dogasa, ponieważ wtedy terrorysta może podchodzić. Pokażę Ci teraz, jak prawidłowo rzucić mołotowa na rampę. Pewnie pomyślałeś sobie, co może być trudnego w rzuceniu mołotowa na rampę. Za chwilę Ci wszystko wytłumaczę. Kyousuke celuje w to miejsce, klika lewy przycisk myszy w momencie, gdy mija rakiety po jego lewej stronie. Mołotowy w CS działają w taki sposób, że szczyt płomienia znajduje się na jego środku. Ta wiedza jest wykorzystywana przy rzucaniu mołotowa na rampę, ponieważ dzięki temu, że mołotow odbija się od ściany, to jego najwyższy punkt znajduje się w tym miejscu. Spójrzmy na powa terrorysty. Jak widzisz, przez wysokie płomienie, Poweli nie mógł zobaczyć, czy Kyousuke przebiegł do konektora. Dodatkową zaletą tego line-upu jest to, że mołotow pali całą rampę, więc terrorysta nie może zraszować przez płomienie, gdyż straciłby dużo HP. Musisz jednak pamiętać, że przeciwnik wciąż może cię przeskanować przez mołotowa, jak przebiegasz. Pewnie zastanawiasz się, czy snajper może coś zauważyć. Podczas dziewiątej rundy Kyousuke również rzucił tego mołotowa. Shadow nie był w stanie nic zobaczyć. Oddał strzał przez płomienie i zmienił pozycję. Przechodzimy teraz do strony terrorystów. Podczas 17 rundy terroryści raszują top mida. Kyousuke rzuca flesza za boksy. Jego kolega robi to samo. Następnie Kyousuke wychyla się z lewej strony smoka na top midzie i z łatwością zabija raszującego CTK. Spójrzmy na jego powa. Lixian, gdy zobaczył lecącego flesza, to chciał się od niego odwrócić. Ten ułamek sekundy zadecydował o jego śmierci. Największą zaletą tych fleszy jest to, że nas nie oślepiają i pozwalają terrorystom od razu pikować mida. Te proste flesze to idealna kontra na CT-ków, raszujących mida na początku rundy. Pamiętaj o rzuceniu kilku granatów. Nawet jeśli przeciwnik zdąży się odwrócić od jednego z fleszy, to dostanie kolejnym.
Jak już jesteśmy na midzie, to pokażę Ci jeszcze jeden granat. Kyousuke ustawia się w rogu, celuje w to miejsce i klika lewy przycisk myszy. Jak widzisz, smoke ląduje na schodach i zakrywa całego konektora. Ten line-up ma kilka zalet. Jest bardzo prosty do zapamiętania i co najważniejsze, nie musisz się cofać na T-spawn, aby go rzucić. Dzięki temu, że stoisz w rogu, to cetek w oknie nie może cię zauważyć i zabić. Ten smoke znacząco ułatwi ci przejmowanie mida, a dodatkowo wprowadza ciekawe urozmaicenie taktyczne po stronie terrorystów. Dziękuję, że obejrzałeś film do końca. Kliknij film na ekranie, aby zobaczyć analizę Donka lub ZywOo. Napisz w komentarzu, jakiego progracza chciałbyś obejrzeć w następnej analizie i na jakiej mapie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!